Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Death Stranding. W poprzednim odcinku skończyliśmy zlecenie numer sześć, a aktualnie wyruszamy ze zleceniem numer pięć. Wybudowaliśmy skrzynkę. Yy, nie mogę zapisać gry. O ty kurde. Mhm. Pewnie chodzi o ten tryb niby offline. Teraz tak. Oj. Trzymaj. Zajebiście. Spróbuję to przejść w dobrym tempie. Ale niczego nie obiecuję. Po drodze niby były jakieś znaki przeciwników i tak dalej. Powoli do celu. Kilometr. Dobra. Szkoda, że nie mam jakichś takich statystyk typu... Jak już mamy takie dokładne. Z odległością, jaką przemierzyliśmy, że musimy pić, mamy mililitry krwi, stres, yy, koordynację. To mogłoby też coś być z kaloriami spalonymi na przykład.
Uważaj sam. Skanują twój ładunek. Ruszaj się. Szybko, zanim się za ciebie zabiorą. Jeśli nie chcesz, żeby cię złapali, biegnij pędem do celu.
No nie gadaj, no nie. No co, jest, co, co by się stało, jakby mnie dorwali? Rondo, rondo. Elegancko. Nawet nie patrzę do tyłu już. Ale tam było napisane, że mają żywicę. To byli jacyś zakażeni? Co ja zrobiłem? Kliknąłem G. Aha. Wow.
Muły dał ci się we znaki, co? Całe szczęście, że padało. Nawet oni nie porwą się na wynurzonych.
Przejdziemy dookoła. Nie ma co szarżować przez to.
O, rany. Uff. O włos.
Czy ci zanurzeni wychodzą, gdy pada deszcz? Chyba tak. Te drabiny trzeba usunąć. No nie. Oj. Mhm.
Mamy towarzystwo.
No nie, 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 nie. Wstrząśnij, wstrząśnij. Uciekamy, uciekamy. No nie. Nie, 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 nie. Ty gnoju. Ty, kurde. Wstrząśnij. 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 Nie porwiesz nas tak łatwo. O.
Ale ja przecież kliknąłem wstrzymaj oddech. Chyba że ruszać się nie mogę. Nie! A bo równowagę straciłem. Cały czas trzymam równowagę, wywalone. Trzymaj, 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 trzymaj. Walcz. Rura, do przodu. Prawo. Nie! Znaczy już się skończyło. O, się zestresował Eudek. Oj.
Coś się dzieje?
Nie wiem. Dzieciak nie domaga.
Nie przejmuj się. Jego funkcje chwilowo nie działają, ale przywrócimy je. Przynieś go do centrum dystrybucji, to zrobię mu przegląd. Tylko szybko.
Aha. A dam radę tak przejść? Jak to męczy! Jak to mnie wymęczyło, kurde. Oj, wstawaj, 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 wstawaj. Drabina to srać, rzadki materiał. Trzeba wziąć. Żeby srać tą drabinę.
Coś mnie zaraz trafi. Wypuść drabinę. Ja nie potrzebuję aż tylu tych drabin. Pewnie kiedyś tego pożałuję. Srać to.
Kiedy przeciążenie E U D K przekroczy dopuszczalne normy, zaczyna on wytwarzać szkodliwe substancje, przez co ciało wchodzi w stan autoagresji. Nazywamy to autotoksemią. Jeśli twój E U D K nie działa jak powinien, wpadnij do kwatery. Może inkubator załatwi sprawę.
A w takim razie ten Eudek to jest prawdziwe dziecko? A ten gość na tych cutscenkach to jest faktycznie ojciec tego dziecka? Uuu, to mi się podoba.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie. Wykryto broń. Zostanie zablokowana podczas wyjazdu. Ładunek, odkażanie kombinezonu. Zalecany wypoczynek.
Elegancko. Udało się. Zrealizuj dostawę. Dotrzeć zamówiony ładunek. Zatwierdź.
Goście ze stacji mówili mi o tobie. Sam Bridges. Z drugiej ekspedycji, nie? Gość, który samotnie rozbudowuje sieć chiralną, kiedy akurat nie doręcza paczek. Co tam przyniosłeś? Zobaczmy. To się nazywa trafiony prezent. Dzięki. Żeby tu dotrzeć, musiałeś się przedrzeć przez terytorium wynurzonych, co? <laughs> Nazwali cię legendą i widzę, że nie żartowali.
Będzie uszkodzone jak cholera. dwa procent tylko? trzy procent, trzy. O. Bardzo mało akurat. A trasa to... Łoj, kilometr pięćset. Ale nie taki duży przecinek, jeden przecinek trzy. I wszędzie te eski rangi mamy. Łoj, dużo lajków akurat. Po trochę nam wszystko powchodziło.
Dobra, już czas. Podłączysz nas do sieci chiralnej?
Oczywiście.
Sam. Jak zwykle, dzięki za powiększenie U C A.
Nie ma problemu. Mój syndrom drona, łącznikowe dzieci, opad temporalny.
Wygląda na to, że jesteśmy w sieci. Dzięki materiałom do drukarki, które nam dałeś, stworzymy dla ciebie na miejscu potrzebne zapasy. Przynajmniej tak możemy ci się odwdzięczyć. Idź na zachód i dalej działaj w słusznej sprawie.
Świetnie. Rozdzielnia jest już w sieci.
Sam zrób coś dla mnie. Zabierz swojego Eudeka do kwatery i podłącz go do inkubatora.
Dobra robota.
Patrzcie, gumę z tymi serwerami. Korzystanie z kwater. A teraz... Wejść do kwatery w centrum dystrybucji na zewnątrz. A tutaj mam wejść do kwatery. Odpocznij w kwaterze. Wejść do kwatery, okej. Tak miałem przynajmniej cel napisany.
Deadman, jesteś? Wyłaź!
Okej, Sam. Podłącz kapsułę do inkubatora.
Gotowe.
Dobrze. E, to tylko chwilowe przeciążenie. Eudek musi spędzić trochę czasu w łonie matki.
Matki?
Y, leżącej na ojomie w stanie śmierci mózgu. W stołecznym.
Masz na myśli poronną.
Dokładnie. Jej łono ma moc wzmacniania więzi między światem umarłych i Eudekiem. Żebyś potem ty mógł podłączyć go do siebie i dzięki niemu zacząć wyczuwać wynurzonych. Kapsułę zaprojektowano tak, by warunki w niej były zbliżone do łona poronnej.
Żeby poprawnie funkcjonować, Eudek musi myśleć, że nadal w nim jest. Niestety, nie jesteśmy w stanie nabierać go w nieskończoność. Musimy więc co pewien czas aktualizować dane środowiskowe, synchronizując go z łonem poronnej przez sieć chiralną. Patrz! Aktualizacja już trwa. Kapsuła właśnie teraz synchronizuje się z poronną w węźle stołecznym i zmienia konfigurację w oparciu o świeże dane. Wystarczy nawet krótki pobyt w łonie matki, żeby obniżyć poziom stresu Eudeka. W końcu to jego naturalne środowisko.
Chyba się cieszy.
Spróbuję zmienić dawkę oksytocyny. Autotoksemia nie będzie wtedy tak szybko postępować. Yy, ale pamiętaj, że Eudek to część wyposażenia. Nie przywiązuj się zbytnio. Został przedwcześnie wyciągnięty z łona poronnej, przez co czasem bywa nieprzewidywalny i może zawodzić. Jak dotąd żaden nie wytrzymał dłużej niż rok. Możesz go stracić jeszcze zanim wypełnisz swoją misję.
Czyli nie ma szans na zachowanie go przy życiu.
Spróbuj zrozumieć. Wciąż bardzo mało wiemy o Eudekach. Jeśli rozbudujemy sieć i odzyskamy więcej danych, może znajdziemy odpowiedzi. Yy, właśnie. Chciałeś, żebym się dowiedział, czemu wynurzeni reagują na twoją krew. Rozmawiałem z Hartmanem. Niedługo powinny przyjść wyniki. A teraz odpoczywaj. Nie tylko Eudek się dziś przemęczył. <laughs> Dobranoc, Sam.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Sam?
Widzisz mnie?
Radzisz tam sobie?
Nikt mnie nie pilnuje, ani nie więzi, ale nie mogę uciec. Ale jeśli będziesz łączył węzły, dotrzesz do mnie i wrócimy na wschód, do domu. Dziękuję. Naprawdę. Jest źle. Miasta pustoszeją, ludzi jest coraz mniej. Nikt nawet nie myśli o dzieciach. Ale w ludzkiej naturze nie leży samotność. Mamy potrzebę bliskości, niesienia pomocy. Jeśli nie umiemy już sobie pomagać, ani nawiązywać więzi, cóż, czeka nas, tak jak mówiła Bridget, zagłada.
Przestań. Prawdziwą zagładę ściągną na nas wynurzeni. Odbudowa Ameryki nie sprawi, że znikną.
Ale przywróci nam wiarę. Będę czekać sam. Czekam na ciebie. Przyjdź do mnie.
Halo, Sam? Mówi Hartman. Skoro już nie śpisz, wypadałoby się odświeżyć. Na przykład, co powiesz na prysznic? To dobre dla ciała i duszy, a także dla moich badań.
Weź prysznic, okej. Jaką jeszcze łapę ma? Kurde, sam.
Sam, mówi Hartman. Devent skierował mnie do ciebie, bo zajmuje się wynurzonymi. Pobiorę próbkę wody, w której się myłeś, żeby zbadać wpływ twoich płynów ustrojowych na wynurzonych.
Badasz wszystkich ludzi z Dooms?
Badam Bridgesów, siebie i mamę. Jak dotąd wyniki nic nie wniosły. Ale ty przedstawiasz się obiecująco, bo do tego jesteś repatriantem. Przyznaję, że budzi się we mnie optymizm.
Przetwarzam płyny, wydzieliny, chiralium. Wydaję.
Proszę, zabierz tę próbkę. Jeśli nadarzy się okazja, potraktuj nią wynurzonego. Ciekawe, jak zareaguje. Kto wie, może dzięki niej unikniesz kłopotów. Były nawet kiedyś badania na temat płynów ustrojowych ludzi z Dooms i ich wpływu na wynurzonych. Musimy odzyskać jak najwięcej materiałów, żeby dotrzeć do wiedzy z przeszłości. Wiedzy na temat wdarcia i wyjątkowych właściwości ludzi takich jak ty, a także na temat Dooms. Może nasz los nie jest przesądzony. Sam, niewiele mnie obchodzi jednoczenie Ameryki. Chcę odzyskać przeszłość. O, już czas.
A jak ją odzyskacie i nic się nie stanie, co wtedy? Pytam, co wtedy?
Sam, wybacz, że przeszkadzam ci w odpoczynku, ale powinieneś to usłyszeć. Może pomoże ci się odprężyć. Jest kilka wiadomości skierowanych do ciebie. Nie zaglądałem do nich, ale większość chyba jest od klientów. Sprawdź, czy jest w nich coś ciekawego. Możesz sprawdzić pocztę używając kajdanek albo terminala w swojej kwaterze. Chciałbym powiedzieć ci coś jeszcze. Dzięki sieci chiralnej możemy teraz odzyskać naszą przeszłość. Dane, które zostały utracone z każdego zakątka Ameryki, da się poskładać z fragmentarycznych zapisów. Nasze archiwum oczywiście ciągle się rozrasta. Ale w miarę powiększania zasięgu sieci i podłączania kolejnych stacji i miast, będziemy mogli zdobywać coraz więcej danych. Na przykład raporty i dzienniki poprzedniej ekspedycji. Wszystko, co wysłali, przepadło w momencie zniszczenia węzła centralnego. Na szczęście trochę już udało się odzyskać. Jeśli chcesz się z tym zapoznać, wybierz opcję archiwum w kajdankach lub terminalu w kwaterze. Całkiem ciekawa lektura.
Czyli tak, yy, o, a w terminalu to mamy zrobić, tak? Terminal, bo i tak tam trzeba zapisać grę niestety. Przyjmij nowe zlecenie Centrum Dystrybucji na zachód od węzła stołecznego. Okej. Otwórz menu. To. Odznaczymy wszystko. Sporo tego. O, nie potrzebujemy poradników. Więcej się nauczymy po prostu grając.
Oj. Dobrze. To już jest załatwione. Poczta. To już jest wszystko. Wybierz aktualne zlecenia. Y, czy teraz muszę wrócić? Czy jak? Aktualne. A, czy ja jeszcze nie wziąłem żadnego chyba. Faktycznie, ten terminal jest u góry. Dobrze. Czyli mu się na to wychodzi, że przyjąć kolejne to zlecenie. W przyszłym odcinku będziemy dalej kontynuować naszą podróż jako kurier. Siemka.